Siemano, z tej strony Kosiorski. Dziś przedstawię Wam postacie, które warto wbić jako pierwszą na E pięć. Jest to temat, który już poruszałem w filmiku związanym z Idle Heroes, jak zacząć porady na start level siedemdziesiąt do sto dziesięć. Odcinek drugi średnio zaawansowani, więc polecam go obejrzeć, jeżeli go jeszcze nie widzieliście. Nagrywam go tylko dlatego właśnie, bo delikatnie się co nieco zmieniło, ale to nie jest nic takiego znaczącego na postacie, więc to, co tam polecałem, jest nadal tutaj aktualne. No ale mogę to jeszcze raz przedstawić, tak? Nie każdy, mm, niestety nie każdy patrzy na te poprzednie filmiki, a czasem po prostu no, już wszystko gdzieś opisałem, więc w tamtym filmiku macie w spisie treści opis, co jest w której minucie poruszane, na samym końcu filmiku są najlepsze postacie, co budujemy, przedstawienie tier list i tak dalej. A dzisiaj po prostu pokażę Wam, co można zbudować. Mm, co można zbudować jako pierwsze E pięć. No właśnie, mm, więc zaczynając od Undead, mamy tu najprostszą i to jest najlepsze rozwiązanie jakby na start postaci. Ja drugie konto zacząłem od tej mm, postaci i to jest mega, mega dobry sposób na zaczęcie gry. Horus. Horus jest jedną z najlepszych postaci na pierwszą E pięć, ponieważ znajduje on wszędzie zastosowanie. Na drugim koncie Sealand, mogę zresztą pokazać. Przejdziemy na drugie konto, chociaż tutaj też mam, mam co nieco do pokazania. Zresztą to już widzieliście, Horusa u mnie widzieliście na koncie nieraz, są, jest mnóstwo filmików, ale Horus, zobaczcie, Sealand osiemnasty. Sam przeszedłem takim teamem, tu jeszcze była Karma, gdzie ona jest? Tu jest Karma. Takim teamem przeszedłem Sealand i tak naprawdę tylko Horus tu jest najważniejszy, czyli zwykły Horus E pięć, znaczy zwykły, no mam na nim wszystko, Guildtecha i w ogóle wszystko na maksa, tak? Ale potrafi sam, bez ni-, takich ważniejszych postaci na poziomie E pięć i tak dalej, wbić aż osiemnasty Sealand i to jest mega dobre, bo zobaczcie, to jest dziennie, boom, trzysta dwadzieścia pięć czterogwiazdkowych shardów i jeszcze te y, kolorowe kryształki, więc to jest mega dobre, bo tu no jednak codziennie coraz więcej odblokowujecie tego. Ja na początku tak Sealanda nie doceniałem, mm, bo dla mnie, ja jeszcze starą szkołą żyję, że Aspen Dungeon to jest coś wow. I Aspen Dungeon teraz jakby jest troszeczkę tak bardziej zapominany, chociaż on też jest mega ważny jak dla mnie, a dużo osób się skupia w właśnie budowaniu postaci na Sealand, tylko pod niego, żeby jakiś, właśnie jakikolwiek z tych poziomów wbić na dwudziesty. No i właśnie Undead jest jednym takim, że można go jak najłatwiej wbić na osiemnasty, znaczy no, no osiemnasty, tak? dwudziesty już jest ciężko, trzeba mieć na przykład dwóch E pięć Horusów i coś jeszcze, to już nie jest takie łatwe, ale osiemnasty da radę wbić z czymś takim. Także Horus jest tu mega opcją, gościu się leczy, dużo z-, zadaje obrażeń, no potrafi wytankować, jest no świetny gościu, świetny gościu.
I nie ma, no na wszystko jest uniwersalny i coś takiego, że jak coś jest do wszystkiego i jest do mm, jest przysłowie, to tu do niego się nie pasuje, bo on jest naprawdę świetny w każdym aspekcie, zarówno P V P, P V E. Możemy go spokojnie znaleźć w najlepszych drużynach na serwerze na pewno, chociaż jak ktoś ma same Dark i Light, to może go nie mieć. Mm, także Horus, no nie będę, o tu był Horus, no jako właśnie postać jako slot pierwszy, jest to mega dobry wybór. Ale tu są postacie na P V P, nie ma co się tak aż na nich patrzeć. Czyli tak, pod każdym względem Horus jest najlepszy, jeżeli y, możecie, to go budujcie. Y, skąd w ogóle, bo tak często się pojawia pytanie, no ale dobra, ja bym sobie chciał Horusa, ale nie mam do niego kopii. No i tak naprawdę to nie wyczaruję wam nie wiadomo skąd kopii, można czekać na eventy i to jest najlepsze w tej grze, że po prostu się czeka na event, aż na przykład będzie w takiej skrzynce Horus. Albo sobie możemy, no jak jest summon event, może go wylosujemy, jak nie, no to proper tree, skupiamy się na przykład tylko na undead i na replace'ach pod Horusa, tak? Nie robimy nic innego, tylko tutaj się skupiamy nad tymi zmianami. I w taki sposób szukamy Horusa. Nie ma niestety innego magicznego sposobu. Jeżeli będziemy mieli pecha, nigdy go nie trafimy, no to no niestety, nie trafimy go, tak? Nie, nie wyczaruje się nam znikąd. Czyli Horus jest jedną z najlepszych postaci jako pierwszą na E pięć. Gustin, aż tak dużo też, no szczerze mówiąc, jakieś takie trzy cztery ostatnie postacie, nie jestem aż tak, no nie wiem dokładnie co one super robią, bo po pierwsze ich nie buduję, po drugie teraz mniej gram, więc Gustin jest taki bardziej supportem, z tego co zauważyłem, sam na poziomie E pięć raczej nie ma w ogóle podjazdu do wszystkiego, ale jest miłym dodatkiem do reszty teamu, jednak nie ma co się na nim skupiać. To tylko go tak pokazałem, ale informacyjnie o tym, w tych nowych postaciach, że nie mówię na sto procent. Ale tutaj Horus jest najważniejszy. I teraz tak naprawdę nie ma takiego znaczenia, bo te aury są, wiecie, nie ma, że musicie, że macie, nie wiem, rainbow aurę, czyli tak naprawdę możecie sobie zrobić jaki chcecie kolor, jaki chcecie team, co tam uważacie, także mm, nie musicie w ogóle nic undead budować, tak, nie musicie, ale według mnie, jeżeli byście chcieli, to jeszcze Jahra jest fajną postacią na wbicie E pięć. Może ona jest troszeczkę kiepska, bo no, no nie będzie super uniwersalna wszędzie, ale ma jakieś zastosowanie, bo i się leczy, i zaatakuje, i no coś robi, coś tam ma C C, także jest fajna, zabiera atak, to nie jest zła, nie jest zła, ale do tych postaci, które teraz pokażę, ona nie ma za bardzo podjazdu, ale jeżeli nic wam nie idzie, to możecie ją zbudować, to też jest fajna opcja. I z Undead myślę, że to tyle, reszta to są takie postacie, które mm, no jako pierwszą, ja mówię głównie tutaj jako pierwszą E pięć, nie ma co szaleć. Fortreca jest już tu troszeczkę ciekawsza, Penny, yy, Też jest mnóstwo filmików o Penny, jak ją wbiłem na pięć, nawet dwie Penny wbiłem na pięć. Jest to super postać, Sealandy też mam na kanale, możecie obejrzeć. Mm, doszedłem do Sealandu dziewiętnastego za pomocą dwóch Penny, za pomocą jednej to chyba do siedemnastego, nie jestem pewny. E, no i cóż, i to jest to super postać, tak? E, można powiedzieć, że to jest na równi z Horusem. Tak, można tak śmiało powiedzieć, że ona jest na równi z Horusem. Może ma troszeczkę słabsze przetrwanie, ale za to potrafi cały team jednym hitem zdjąć w P V P. Więc to jest mega dobre, bo wystarczy jeden krytyk, budujemy ją właśnie na krytyk, Horusa budujemy na blok i H P. Przykładowo Horusa ja sobie zbudowałem w taki sposób. Hop, jeżeli chcecie Sealand, to tu wybieracie tą trójeczkę, mm, trójka, trójka, a tutaj coś takiego. Taki blok, redukcja obrażeń. No, coś takiego budujemy. Mogę przejść w sumie nad, z powrotem na drugie konto. Także Penny też jest, budujemy ją po krytyk, jest wszędzie uniwersalna, dużo zadaje obrażeń i jest w ogóle super. Eee, dwa, trzy, coś takiego. Ja ją w taki sposób, to jest akurat pod Sealand zbudowane. Takie rozstawienie. I ten artefakt też jest pod Sealand. To, co tu widzicie, jest pod Sealand, kamień jest wszędzie. E, tu też jest E Q zrobione, żeby jak największe obrażenia zadawać. Dobra. Czyli mamy kolejną postać, która jest, e, no, najważniejsza w grze, powiedzmy, do budowania. I w sumie z fortecy to można powiedzieć, że tyle. Xia mm, nie jest taka tragiczna, ale szkoda, szkoda, szkoda postaci, żeby wbijać się na E pięć. Naprawdę dużo warto coś innego. Ona tragiczna nie jest, ale są dużo lepsze postaci. To już ją tak na samym dnie E pięć bym zostawił, ale to nie, nie polecam. Yy, Valentino, powiem wam, że nie, to jest taki support bardziej, to nawet nie ma co go wbijać wysoko. Sigmund, mam go właśnie na, tutaj na, kurczę, cały czas mi się kichnąć chce i pewnie zaraz kichnę. Mam go tutaj na E trzy. Także tak się bawi Sigmund na poziomie E trzy na Aspen Dungeonie. Coraz ciężej, bo heala ma tylko z poziomu E trzy, więc to nie jest jakoś dużo. Mm, ale on nie jest do tego. On jest bardzo słaby na P V P, ale jest najlep-, jedną z najlepszych postaci na P V E, czyli na walkę z bossami, bo odejmuje armor i potrafi zwiększyć dwukrotnie obrażenia całej drużyny, na przykład na Broken Space. I ja go używam. Ja go używam w głównym teamie.
No nie będę pokazywał, po prostu gość jest warty uwagi. I nawet można spróbować go wbić na E pięć, nie będzie to jakąś tragedią, ale też nas tak daleko nie zaprowadzi, czyli go też bym gdzieś tam w tył dał i się na nim nie skupiał. No ale też mówię o postaciach, które właśnie, jeżeli byście chcieli, nie wiem, bardziej przypasuje, bo tak naprawdę możecie zbudować przecież co chcecie. Może wam się podoba nawet Flame, Flame Strike i możecie ją zbudować. Ona też ma jakieś zastosowanie, ona może solidny damage zrobić, ale no nie przeniesie was w tylu różnych aspektach gry do przodu, jak na przykład Horus czy Penny, więc możecie budować co chcecie, ale tak jak mówię, to co warto najbardziej, czyli Penny, Horus, mm, no tyle, to są takie najważniejsze stąd. Te poboczne opowiedziałem i tych pobocznych starczy. Tutaj mamy jeszcze Abyss, to tutaj można tak, jako najważniejszego, nie musicie jakby w ogóle, ja przelatuję po każdej frakcji, tak jak mówiłem, nie musicie nikogo wybierać z pewnej, możecie olać jeden ten i jechać dalej, nie możecie na przykład Katungi w ogóle nie ruszać. To jest też jedna z najlepszych postaci w tym momencie pod, jako pierwsza E pięć. Świetnie sobie pod każdym względem radzi, po reworku jest super. Nie zbudowałem go, więc go nie używałem też. Rzadko go też widuję, ale możecie wpisać na YouTubie, poszukać, jak to się nazywa, filmików po prostu, jak na przykład Aspen Dungeon przechodzi i tak dalej, więc on też robi robotę, jest jak najbardziej jedną z najlepszych postaci. Ja bym prędzej budował Horusa niż go, ale też jest warty uwagi, jak macie szansę, możecie go budować. Także to jest taka solidna E pięć. Mniej solidna E pięć to by był Dantline i to by był... Ja bym go nie budował. Ogólnie ja bym go nie budował. Chyba że naprawdę chcecie szybko wystartować na serwerze i to jest jakiś post... No, no był tak jeden youtuber właśnie zagraniczny zrobił, że wbudował go jako pierwszą postać E pięć najszybciej na serwerze i był w ogóle kozak, ale tak przestał grać. Ostatnio zresztą. Yy, I to jest dobre rozwiązanie, ale mi się wydaje, że szkoda, szkoda zachodu. Lepiej się skupić na innych ważniejszych postaciach, bo on jest okej, ale będzie odstawał w kilku innych, na, coraz później w grze będzie coraz bardziej odstawał, że w ogóle nie będzie miał znaczenia. Więc tutaj Katunga i głównie tyle, jeżeli chodzi o E pięć. Nie wiem, może ktoś by się pokusił jeszcze o Karima, ale według mnie to też by było troszeczkę nie bardzo. No on się niby leczy, może Aspen Dungeon trochę przejść, ale ja bym go odpuścił.
No. E, tutaj mamy Garuda, której chyba nie opisywałem w poprzednim właśnie filmiku w tamtym poziomach do siedemdziesiąt sto dziesięć. I jest to postać mega świetna. E, I prawdopodobnie, znaczy prawdopodobnie po prostu jedna z najlepszych postaci w grze, która nie jest light dark i jest super. E, no jej jedynie problem może być taki, że sama w sobie może mieć trochę problemy i ona się sprawdza super, jeżeli ktoś jest jeszcze w drużynie. Ale tak to na P V E damage, na P V P, jeżeli chodzi o ogólne drużyny, to ona potrafi być najlepsza pod względem obrażeń i naprawdę potrafi kilkukrotnie przekroczyć jakieś Horusów, Penny, wszystko umie dużo więcej zrobić niż oni. Ale troszeczkę bym się bał o nią jako pierwszą. Po pierwsze jej nie mam, więc to tak jest dosyć odważne powiedzenie. I na Aspenie też się tam leczy, więc troszeczkę zrobi Sealand, troszeczkę mniej zrobi sama. W ogóle Forteca Sealand to tak wydawało mi się, że będzie jedna z prostszych, a nie jest taka prosta, jest chyba jedna z cięższych tak naprawdę. Chyba że macie dużo postaci E pięć. Także Garuda jest super. Możecie ją robić na, jako pierwszą na E pięć, ale polecałbym raczej jako drugą. Ale naprawdę jest super. No. Jest tu również Oberona, chciałem zawsze próbować, ale nie ma, nie ma co go raczej robić. Nie ma co, bo to jest też taki bardziej support. Valkyria też była kiedyś postrzegana jako pierwsza E pięć, najważniejsza w grze, teraz coraz mniej jest postrzegana w taki sposób. Według mnie warto ją nadal zrobić na E pięć, jeżeli możecie ją zrobić. Mm, ale Horus i Penny tak bym wybrał ponad nią. No, jest spoko, ale bez przesady. Heartwatcher. Ja zrobiłem, to była moja pierwsza E trzy postać. Nie żałowałem, bo mnie w Aspenie dosyć wysoko przyniosła. Jednak P V P jest beznadziejna. Na bossach super, podwyższa damage, ale nawet na dziewięciu dziesięciu gwiazdkach będzie podwyższała damage, więc ogólnie nie polecam wbijać na E pięć tako pierwsza karta. Vesa też jest spoko, w miarę wszędzie uniwersalna dosyć, ale troszeczkę y, mniej te fajne jak Horus. Ona fajnie coś tam uderzy, wychiluje, wszędzie praktycznie coś przyniesie, ale na E pięć troszeczkę chyba szkoda by mi było. Ale można, można, można. Starlight też by nie była zła. Ona bardziej takie P V P, a szczególnie Brave Trial by była na początek dobra, bo Brave Trial na samym początku serwera jak najszybciej jedną E pięć wbić, to osiągniecie dużo, będziecie mieli wysoki, bo Brave Trial też jest bardzo ważny. Co prawda później jak będzie jakieś łączenie serwerów, to i tak nic nie osiągniecie, <laughs> ale na początku to jest mega ważne. Yy, czyli tak, tak. Yy, Nic odkrywczego nie powiedziałem. Horus, Penny, najważniejsze postacie. Yy, Katunga potem, yy, potem może być ta Geruda, albo Valkyria, albo Vesa. Nie wiem, tutaj też może być ta Jahra, Sigmund, coś takiego, ale jak możecie, próbujcie Penny lub y, Horusa jako pierwszą E pięć, to już wam ustawi drużynę, możecie potem kombinować coś dalej. I jeszcze mamy e, y, Light Dark. No i Light, Light Dark po prostu nie mam ja za bardzo, nie chcę wam pokazywać, bo <laughs> to jest naprawdę ciężko zrobić pierwszą E pięć, która będzie Dark Light, ale jeżeli wam się uda, to polecałbym szczególnie As-, Aspena z Dark, bo jest też dosyć uniwersalny, potrafi wszędzie namieszać, ładny damage zrobić. E, Amon-Ra jest taka bardziej pod P V P supportowa, to jest no, no, świetna postać, po prostu nakłada jakąś tarczę, która nieważne ile zrobicie obrażeń, nie wchodzą te obrażenia, więc to jest tak świetna postać, ale czy solo gdzieś coś zrobi? No chyba niekoniecznie. E, więc tu raczej Aspen, ale Amon-Ra też jest fajna do budowania, może nie na E pięć jako pierwsza, ale warta uwagi. Jeszcze mamy Dark Arindol, która też super jest postacią, szczególnie na Sealand, no, szczególnie na Sealand i P V P, ale Aspen, Dungeon, Aspen też jest super wszędzie. Ja bym tu prędzej Aspena budował, ale mnie cały czas korci, żeby jakoś zbudować Dark Arindol i Amon-Ra też jest super. E, z tego, z Light, no to Aida jest najważniejszą postacią w ogóle w grze, największy koks, wszystko robi. Dużo lepiej jest, bo ponad te Horusy, ponad Penny, wszystko. Może pod względem obrażeń na bossach to już potem mniej, ale na P V P, no, tam gdzie jest dużo przeciwników, Sealand, cokolwiek, no Sealand może nie, ale Brave Trial, mm, Arena, wszystko Aida wykieruje, więc jest tam najlepsza. Tara jest nową postacią, niedużo o nim wiem. Wiem, że chyba kontruje dobrze Geruda, Horusa. Nie, nie, nie mam pojęcia, nie, nie, nie odzywam się, nie lubię się nie odzywać, jak nie mam pojęcia. Yy, tak, czyli stąd Aida, taka pierwsza E piątka by było coś wow. Belrain, no ona jest bardziej supportem, coś tam by robiła. Smodel, niektórzy go lubią, lubieją, lubią. Yy, na pierwszą E piątkę mógłby być, ale wydaje mi się, że nie ma co, że dużo lepiej Aidę. No i tyle, tak? Także tak to wygląda. A wy co jako pierwsze zbudowaliście albo budujecie na E pięć, pochwalcie się w komentarzu. I miłego dnia.